Rozprasza mnie to jeszcze raz. Kanon Pisma Świętego to jest takie info, to jest taki spis, katalog, miara, wykaz, który mówi nam, jakie z ksiąg, które z ksiąg starożytnych stanowią księgi święte, zarówno dla narodu żydowskiego, jak i dla chrześcijan. Powstawało wiele ksiąg w starożytności, ale tylko niektóre z nich otrzymały rangę ksiąg kanonicznych, świętych, przekazujących nam Boże orędzie. Kanon Pisma Świętego Starego Testamentu wiąże się najpierw ze wspólnotą żydowską, wspólnotą Izraela, która ustanawia 39 ksiąg Biblii hebrajskiej uznanych za święte, kanoniczne, pochodzące od samego Boga, posiadające jego autorytet. Do tych 39 wspólnota żydowska mieszkająca w Aleksandrii w Egipcie dodaje kolejnych 7 ksiąg, które albo powstały, albo zachowały się w języku greckim i one poszerzają kanon Biblii hebrajskiej. Tych wszystkich 46 ksiąg tworzy kanon Starego Testamentu, który zostaje przyjęty przez chrześcijan. Kanon Pisma Świętego Nowego Testamentu, Księgi Chrześcijan, uznane przez wspólnotę chrześcijańską za święte, natchnione, objawiające prawdę o Jezusie Chrystusie. 27 ksiąg, 4 Ewangelie, Dzieje apostolskie, 13 listów świętego Pawła, listy katolickie świętego Piotra, Jakuba, Judy, Jana, Apokalipsa. 27 ksiąg, które przekazują prawdę o zbawczym dziele Chrystusa, pozostawioną chrześcijanom, aby stanowić o ich życiu, o ich moralności, o ich zasadach. Już w II wieku spis tych ksiąg był znany wśród chrześcijan różnych wspólnot, a w wieku trzecim stał się we wszystkich wspólnotach obowiązujący.